Spotkanie drugiej kolejki. Polski Janowianie grali też w Katowicach, tyle że w centrum. I rozpoczął się mecz w Janowie. Pierwsze wznowienie dla mnie. Nic nie było, pokazują sędziowie i we trójkę teraz atakują zawodnicy. Na, na, szukają, szukają miejsca. Słominen kolejny raz i mija krążek, dają rady wyprowadzić. No i troszkę czekają. Tutaj młody ksiądz, brak doświadczenia, czeka na ten krążek. Ten bardzo nieodpowiedzialnie zawodnicy na przodu i teraz aż za nie mówiąc się odwrócić i wyjechać, to zagrywa do obrońcy, a tam już pressing ze strony graczy z Nowego Targu i gol, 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 ależ błąd teraz. Citok zamiast się odwrócić. Bramka Odrobnego, Odrobny interweniował. I teraz podobna sytuacja Dowisko, ale już, już drużyna Szarotek wyprowadza atak. Zostawia krążek, strzał i gol, ależ teraz Pińskiemu pokazać, że jednak warto na niego stawiać. Peterson, Peterson do środka, ale nie trafił krążka. Janowianiom. Może teraz strzał, ostry strzał obłandę, ale utrzymuje się przy krążku. Zagrywa do środka do Wsuła, Wsuł wrzutka, ale P krążek w pojedynku Suominen nie trafił Citoka, dwa na jeden. Zepsuł, zepsuł teraz bardziej aktywny z zawodników na przodu Janów. Teraz Adamos, piękne ciało tam sprzedał. No i akcja bramki Michała Krofty i pierwsza tercja kończy się wynikiem dwa do zera dla drużyny pod tego spotkania. Tym razem pierwsze wznowienie dla Janowian. Power wjechał do tercji, zostawił krążek, przekazał strzał, broni pewnie Michał Krofta. Z kontrą. Już dwóch zawodników, dwóch na dwóch. Niepewnie, niepewnie. I Adamus, Adamus, Kondraszow, Adamus, Kondraszow, Adamus strzela we trójkę przeciwko dwóm. Wjazd do środka, próba strzału, broni tam Odrobny, zamieszanie ogromne. Dlaczego nie strzelał? Teraz Ames, Ames próba strzału, ale tam był Gąż. Sulka do narożnika. Niepewnie. Ależ festiwal, festiwal błędów kończy się tym, że nowo jeszcze zawodnicy na przodu, na drugą stronę Ames, Ames świetnie to zrobił, próba strzału z backhandu i nogą, ale sędzia uważa, że było prawidłowo. I już w odpowiedzi zawodnicy Nowego Targu, ależ błąd teraz! Co zrobił Krofta? Wyjechał. Teraz wychodzą Szarotki ze swojej tercji, podanie lekko do tyłu, zagranie i co? Gdzie jest krążek? W bramce, w bramce na przodu Janów. Kacper Guzik chyba no, wykazał się tam największe błędy, których no, nie powinniśmy popełniać. Rom Bernarda, cały czas Szarotki, Szarotki szukają, rozgrywają i znowu zostawili, zostawili Petersona tym razem, który znalizuje, że za moment Krokosz podaje strzał, próba strzału. Z przewagą jednego zawodnika zamykają zawodników Janowa. Słominen strzał, cierpi niesamowicie. Z numerem osiemdziesiątym ósmym Wojciech Gorzycki. A tymczasem bramką nie pozwalają teraz rozprowadzić Nowota, Nowotarżanom zawodnicy z Janowa. Adamus. Adamus strzela, broni odrobny, wypuszcz. Sędzia rzucił. Syrena zawyła, zatrąbiła właściwie, czyli trąb trzecią tercję meczu. Jeszcze sprawdza ustawienie, rozpoczęli i tym razem na wznowie krążek, krążek rollingiem na drugą stronę do obrońcy. Obrońca wrzuca na bramkę, broni Bernard, mrozi Krążkiego i Nowotarżanie już w tercji na przodu Janów z backhandu, próba strzału, spokojnie się przez Citoka i w odpowiedzi naprzód, naprzód. Sporo przypadków z backhandu, próba i wyprowadzają Nowotarżanie. Neupauer, Neupauer w indywidualnej akcji strzela, broni Bernard. Broni Bernard, jeszcze tam przepychanią się. Tok, Citok, Citok spychany teraz do boku, jest tam gdzieś w narożniku, zagrywa przed bramkę i duża szansa. Jest tam Adamus i Neupauer, który z nich będzie lepszy, lepszy Adamus. Ames, próba strzału. Sprytniejsi Nowotarżanie, jedna próba, druga próba na raty. Trąb. Rajski, Rajski do środka. Tik-tak-toe grają i niestety nie, ale nie wykorzystuje. Była to chyba najlepsza akcja zawodników na przodu. Ładnie, tik-tak-toe, zabrakło tego toe. W odpowiedzi jest ósma bramka, jest ósma bramka. Będzie kara, sygnalizuje ręka w górze sędziego, będzie kara dla druż- na drużynę Podhale Nową. Bez oddania strzału, nie wykorzystali tej przewagi Janowianie. Mecz kończy się wynikiem Nowy Targ. Nowy Targ, Podhale, Nowy, naprzód Janów, Podhale Nowy Targ.
Następny mecz. Życzę Państwu spokojnego wieczoru.